Let me be. Let the devil take me.
Dobra, dobrze, ten alien sobie w ogóle polazł w cholerę. Będę mógł teraz na spokojnie sobie tutaj e, obejrzeć e, te wszystkie pomieszczenia i obczaić, mm, e, co tu możemy w ogóle znaleźć. Jeszcze sobie może coś zbuduję, chociaż nie do końca. E, Okej, co tutaj mamy? Hmm, jakieś laboratorium. Czytnik znowu się odezwał. Dobra, tu właściwie nic nie ma, jakaś skrzynka. Co my tu możemy w ogóle zbudować? Możemy zbudować E M P, ale... O kurwa. Gdzieś idzie. No dobrze. Ja pierdolam, przyleciał tu. Gdzie on jest? Idzie tędy. Pierdolony. No przylazł chyba do tej racy. No to wygląda, że nasz kolega po prostu zaciekawił się racą. Troszkę to popsułem, bo mogłem to inaczej wykorzystać. Mogłem to wykorzystać jakoś potem, bo widzę, że on naprawdę bardzo zainteresowany tą racą. I widać tylko jego ogon. Nie widać reszty. I to jest właśnie cały problem, bo tak do końca nie wiem, co się dzieje. Natomiast na pewno będę... O, chwila. Chodzi tutaj. Znowu się obrócił. Masakra, ale spójrzcie, ile on czasu tutaj już poświęcił. Dosłownie minutę w jednym pomieszczeniu. Tylko że właśnie twórcy zapowiadali, że on się uczy naszych zagrań, więc przypuszczam, że za drugim razem nie zwróci on żadnej uwagi na, e, na tą flarę, na racę, czy jak tam się nazywa. Dobra, idzie powoli.
Jeszcze chodzi tutaj. Dobra, polas. Tylko pytanie, czy on poszedł, yy, że tak powiem, dalej już, czy zaraz się tu wróci. Właśnie ta alien, kurde, on tak... Już się spotkałem z tym, że po prostu grając w D L C, mm, że skubaniec niby poszedł sobie, a za chwilę tak naprawdę robi zawrót i wraca do tego samego miejsca. Więc no jest to takie troszeczkę dziwne. Ogólnie i tak myślałem, że no, ten alien będzie naprawdę znacznie, znacznie głupszy. Będzie robił bardziej takie schematyczne zagrania, ale uwierzcie mi, że on właśnie takich schematycznych zagrań nie robi, gdyż on nie patroluje w ogóle tych pomieszczeń jedną trasą, jedną trajektorią, tylko pochodzi dosłownie wszędzie i nigdy nie wiadomo, gdzie tak naprawdę się ten alien pojawi, skąd wyjdzie, skąd zejdzie, w jakim dokładnie miejscu jest, kiedy na przykład nagle przyspieszy, bo on przykładowo, jak już zdążyliście zauważyć, idzie powoli. Tam chodzi w ogóle, patrzcie. On przykładowo powoli idzie, po czym nagle przyspiesza, więc no ciężko jest, ciężko jest naprawdę. Kurde, tu jest. Niedobrze. Więc wrzucę racę drugą. Kurwa, ale to rzuciłem. Ale wątpię, on już się na to nie złapie, bo przyszedłby już po tą racę. Naprawdę bardzo szybko chodzi. Zresztą widzieliście, jak szybko się zjawił u mnie przed chwilą, gdy pierwszą racę wyrzuciłem. Musimy się dostać w ogóle tam, ale ja za cholernie nie mam zielonego pojęcia, jak się tam dostać. No więc na razie mm, będę szukał jakiegoś innego miejsca. Bądź też innego przejścia. Nie wiem też, jak z tym alienem w ogóle mam postępować. Boję się w ogóle chodzić, zacznijmy od tego. Boję się w ogóle chodzić, bo kurde, ja nie wiem, z której strony on wyjdzie. No to jest właśnie takie masakryczne. Widzę go też na radarze. I on tam gdzieś łazi. No właśnie, może przyjść zaraz i te drzwi otworzyć. Mógłbym je znaleźć, zabić. Już jest gdzieś blisko. Raczej jest gdzieś nad nami, przypuszczalnie jakąś kanalizacją się przemieszcza lub tym wentylacją, znaczy się, przepraszam bardzo. Eee, gdzie on w ogóle łazi, kurwa, to jest to, nie no, tu muszę się ruszyć.
Nie ma opcji. Otwieracie się drzwi. Błagam, szybciej. Szybciej. Cholerą się w ogóle nie zainteresował nasz drogi obcy. Jest y, Emergency Saved Room, zapis. Myślę, że sobie zapiszę, bo jednak kawałeczek drogi przeszliśmy. Safety roomy też y, są tak nawet dosyć często rozstawione. Niewątpliwie plus. Oczywiście najlepszy byłby taki tak zwany quick save. Y, jak ktoś nie wie, co to jest quick save, szybkie zapisywanie. Taki system był wykorzystany przykładowo w grze Abe Odyssey bądź Exodus z konsoli PlayStation jeden. Później został wydany na P C ta gra, a teraz wydana została w wersji remastered. Gra nosi nazwę New Tasty. Tam jest system quick save'u, czyli dosłownie w każdym momencie możemy zatrzymać grę i zapisać. Niestety twórcy już nie stosują tego, czegoś takiego.
I'm sorry. I'm sorry, Ripley. I can't let you in while that thing's still out there.
Co za frajer z tego doktorka. Oczywiście jak zawsze nas nie chce wypuścić. Jebaniec, bo boi się aliena, ale musimy tutaj chodzić, kurwa, i szukać yy, wejścia tam gdzieś. Jeszcze to bydle gdzieś łazi. Ciężko powiedzieć w ogóle, gdzie ja mam tam iść. Boję się, że ten alien mnie za niedługo dorwie. Hmm. Tu jest też taki problem, że nawet to skradanie chuja daje. No ten alien no, strasznie jest taki no... Skubany jest upierdliwcem, no po prostu. Nie wiadomo, z której strony wyjdzie. Tutaj gdzieś mi pokazywało, że jest z prawej strony. No ale na pierwszy rzut oka go nie widzę w ogóle. No jak mam się tam kurwa dostać? To jest pytanie. Pójdziemy może w przeciwną drogę. O, co to za jakieś podświetlenie? Widzicie? Coś się zdupcyło na grze. Widzicie? Z lewej strony na dole? Ewidentnie jakiś błąd w grze. Nie wiem, pójdźmy tutaj. Nie jestem pewien, czy tutaj coś jeszcze znajdę. Na razie to chodzę w kółko. Tu błędne urządzenie, tam nie mogę wejść w ogóle. Tu natomiast jest jakiś pokoik. Rozjebany. Hmm, czy możemy... Co to w ogóle jest? <sighs> Serio, nie mam pojęcia, jak się mam tam dostać.
Dobra, moi drodzy, zrobiłem cięcie ogólnie. E, znalazłem takie inne pomieszczenia. Jak widzicie. Sobie tutaj chodzę. E, ogólnie tam mnie zabił alien po prostu i nie chciałem już... Po prostu nie chciałem się denerwować, więc zrobiłem cięcie. Znalazłem jakieś inne pomieszczenie. Odpalam mapę, będziecie wiedzieć gdzie. Natomiast tak naprawdę nie wiem, czy tutaj coś w ogóle mogę znaleźć. Alien sobie tam gdzieś się krąży i chodzi. No właśnie. Schowałem się do szafki. Skupiałem gdzieś tam łazi. Idzie. I na pewno przyjdzie tutaj. Tam chodzi. Widzę go. Stoi tam w miejscu. Jest strasznie uparty gnój. Najgorsze jest to, że on dziwnym trafem zawsze wyczuje, gdzie my tak naprawdę jesteśmy, w jakim pomieszczeniu. I patrzcie, teraz on krąży tam, to jakby nie mógł iść w ogóle gdzie indziej. Czyli po prostu wie mniej więcej, gdzie się znajdujemy. Wie, że tutaj gdzieś w tym obszarze siedzimy. Oczywiście nie wie dokładnie, że siedzę w szafce, ale wyczuwa na pewno, że jesteśmy w tym rejonie. Dlatego on tutaj tak krąży. I to jest właśnie moim zdaniem, znaczy to jest z jednej strony fajne, ale no wydaje mi się, że jednak no jeżeli dali jakieś poziomy trudności w tej grze, ja nie mówię, że ten alien ma być całkowicie głupi, bo to też nie sprawia przyjemności, ale jeżeli mamy poziom najniższy, poziom średni, poziom wysoki, no to jeżeli wybierzemy ten poziom... Kurwa, on tu idzie w ogóle. Czekajcie. Gdzie jakiś skurwysyn? Skurwensyn po prostu wie, że tu jesteśmy, no. O ja pierdolę, o ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, wypierdalaj, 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 wypierdalaj. Kurwa ma... Nie łazi dalej, no patrzcie co kutas. On ewidentnie wie, że ja tutaj jestem, no to jest, to jest, to, to jest pewne na sto procent. Ale dobra, poszedł sobie w cholerę, skończył to, co miałem ci powiedzieć w międzyczasie. Jeżeli mam poziom niski, średni, wysoki, no to zdecydowanie na tym najniższym poziomie powinniśmy mieć jak największe szanse przeżycia i ta gra nie powinna sprawiać aż tak dużego problemu, jaki ja mam ogólnie teraz już. Jeżeli chodzi teraz. Kurwa, on idzie, słyszę go. Jeżeli chodzi teraz oczywiście. Natomiast wiadomo, że na, to jest nie, na poziomie y, średnim, wysokim, no to to już jest po prostu hardcore. I szczerze powiedziawszy, tu przyjdzie w ogóle, bo ja coś włączyłem. Kur... Ja pierdolę.
Dobra, moi drodzy, kolejne cięcie, bo chuj mnie strzela po prostu. Chuj mnie strzela i nie mam siły. Ja pierdolę. Naprawdę strasznie jest ten odcinek. Dobra, wracałem po cięciu. Znowu jestem zamknięty tutaj. I znowu ten jebany pajac tutaj chodzi, kurwa. I to jest po prostu masakra. Ewidentnie nas wyczuwa, że tu jesteśmy. Ale nie wiem, czy ja tutaj mogę coś konkretnie zrobić. Znaczy, zaraz spróbuję jeszcze raz powtórzyć to, co wcześniej robiłem, czyli przełączę sobie po prostu na tym panelu coś. Nie wiem, czy to mi w ogóle w czymś pomoże. Ale no naprawdę masakra. Gram już ogólnie tutaj e, jakieś, żeby was nie skłamać, dwadzieścia pięć minut, pół godziny. A zamęt do kupy nagrałem na razie, nie wiem, dwanaście jedenaście minut gry. Więc pomyślcie sobie, jak ta gra jest już tak trudnawa, bądź irytująca nawet. Tak jak mówię, inteligencja aliena ma plusy, ma plusy i minusy. Z jednej strony fajnie, że jest taki inteligentny i jest to jakieś wyzwanie. Z drugiej zaś na tym poziomie trudności uważam, że jest to lekkie przegięcie, bo w tym momencie ja już kurwa nie odczuwam w ogóle takiej radości z grania, a raczej się bardzo wkurwiam, no ale dobra, nie poddaję się. Na razie jeszcze <laughs> nagrywam. Ale jeżeli tak dalej będzie, no to naprawdę nie wiem, czy, czy po prostu nie zakończę nagrywania tej gry. Ja sobie ją oczywiście przejdę. Znowu tam gdzieś łazi. Ja sobie tą grę oczywiście przejdę, natomiast yy, czy nagram ją do końca? Ciężko powiedzieć. Idzie, dobra, bo już widzę, że tu przylazł. No ewidentnie wie, że tu jesteśmy, no to jest masakra, kurwa. I to jest właśnie irytujące, że on nas nie chce wypuścić z jednego miejsca. Ja już siedzę no dwadzieścia pięć minut w tym pomieszczeniu ogólnie do kupy z cięciami. Znaczy nagrane mam tam dwanaście minut, ale siedzę tu już dwadzieścia pięć minut i on kurwa nie chce nas tu wypuścić, są za chuja. I ja po prostu nie wiem, czy twórcy popełnili jakiś błąd. On tam łazi i zaraz tu przyjdzie. Zaraz tu przyjdzie, znaczy ja też chyba robię błąd, znaczy on na razie łazi tam, czekajcie, polas tam. Ale on tu przyjdzie, na pewno przyjdzie, poszedł w ogóle do kanalizacji, wentylacji. Yy, już ogólnie gdzieś tam zszedł. I to gdzieś tu blisko nawet. No i chuj. No i jak ja mam stąd wyjść? No czy ktoś może mi to wytłumaczyć?
Kurwa mać. To jest znowu kolejny rekordowy odcinek, w którym klnę wyjątkowo. Tragedia. Nie wiem, czy spróbujemy go jakoś tam zbawić może. Ale nie wiem, czy on tu przyjdzie. Nie wiem, czy inni zagrajmerzy też mają taki problem z tą gierką, czy po prostu ja jestem jakiś taki inny i chujowy. Ale zaczyna mnie to już lekko irytować. No dwadzieścia pięć i pół godziny w jednym miejscu, bo alien chodzi tu gdzieś bardzo blisko. No ja po prostu już nie chcę wychodzić, żeby mnie nie zajebał. Uwierzcie mi, że nie chcę, żeby mnie zajebał, bo będzie kolejne cięcie i to jest tak, że jak ja robię cięcie, to ja muszę tutaj przyjść do tego pomieszczenia i dopiero potem włączam nagrywanie, więc śmierć, przyjście tutaj to jest kolejne pięć minut, zależy jeszcze jak ten alien chodzi. Także uwierzcie mi, że no masakra. Jest to troszeczkę moim zdaniem przegięte, przynajmniej na tym poziomie trudności, na którym ja obecnie gram, a przypominam, że gram na poziomie najniższym, bo właśnie obawiałem się wyzwania, że jak będę nagrywał po prostu, to mi to nie będzie sprawiać przyjemności, a chodzi o to właśnie, żeby gra sprawiała przyjemność, bo ja nie nagrywam tego po to, żeby nagrać i już sobie wrócić, bo kurwa, oj chuj idzie to. No kurwa, no przecież to jest porażka, ja tego nie skomentuję w ogóle, kurwa. Skurwensyn pieprzony. Dobra, cięcie kolejne. Ogólnie to włączyłem tam, co miałem włączyć. Wylazłem stamtąd. Nie wiem, ile już, na, ile już ogólnie gram na tej mapie, na tych przejściach, ale już nie wiem, no z trzydzieści pięć minut będzie na pewno. Już tak nawet gadam po prostu bez jakiejkolwiek yy, ekscytacji tą grą.
I'm sorry. I'm sorry, Ripley. I can't let you in while that thing's still out there.
Dobra, to już słyszałem, koleś, mówiłeś mi o tym. Widzicie, tam jest to pomieszczenie. Ale dalej nie wiem, gdzie mam się dostać, kurwa, i to jest całkowity problem. Chyba że pójdę gdzieś tu jeszcze. Bo tutaj raczej chyba nigdzie nie przejdę. Bo to jest wszystko właściwie pozamykane. Właściwie tamto pomieszczenie, w którym byłem, nic mi nie dało. Poza tym, że włączy-, coś tam przełączyłem. Ciągle złapiałem aliena tam i on ciągle mnie praktycznie zabijał. Eee, no nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy też nie zrobić cięcia jakiegoś. Zaraz.
Jest naprawdę masakra. Materiał jest tak pocięty już, że do kupy to może by była godzina z tego materiału i, i to było tyle zgonów. To było tyle zgonów, że uwierzcie mi, że ja mam dość, kurwa, na dzisiaj. Mózg mam po prostu rozwalony na tej grze. Nie wiem, czym to jest spowodowane, nie wiem, dlaczego się tak dzieje, po prostu alien mnie nie kocha, nie lubi i ciągle mnie zabija. No, jestem dla niego po prostu łakomym kąskiem. Nie wiem, czy tutaj ma jakieś drzwi. W ogóle słyszę, jak idzie. Jest zamknięte. Kurwa, tam łazi. Ja pierdolę. Czemu tu nie można przejść? Tu już też byłem. A tam łazi ten jebany alien, kurwa. Nie wiem, może tu coś przegapiłem po prostu. Może to jest jakiś klucz. Może tu jest jakaś karta. Tu jest butelka z whisky. Szkoda, że nie mogę tego whisky wziąć i się napić, kurwa, bo już mam dosyć. Nie wiem, odpalimy sobie jeszcze ten Sevastolink. Bo może coś przegapiłem po prostu. No nic tu nie ma. Nie wiem, gdzie jest ten jebany alien znowu, kurwa, tam gdzieś łazi. Ja pierdolę, co tu jest grane. Moi drodzy, to jest masakra, kurwa. Masakra z tą grą. Yy, nie mam zielonego pojęcia po prostu, jak mam to przejść. Gdzie mam w ogóle iść, żeby tam się dostać? Czy to jest jakaś kanalizacja, czy to nie jest jakaś kanalizacja, tylko, tylko gdzie ja mam iść? Gdzie? Którędy? Jakby ktoś mi powiedział, to bym wiedział. Dobra, myślę, że skończymy to nagrywanie. Yo.